Rozwiążemy takie równanie trygonometryczne. Na początek połączymy sobie te dwa sinusy za pomocą tego zbiorku znajdującego się w tym miejscu. Czyli mamy dwa sinus pięć x plus x to jest sześć x na dwa, czyli trzy x. No i jeszcze tam mamy cosinus pięć x minus x to jest cztery x na dwa, czyli dwa x minus cosinus dwa x, który znajdował się tutaj, równa się zero. Wyłączam przed nawias cosinus dwa x, czyli z tego wyrażenia mamy dwa sinus trzy x minus jeden równa się zero. Mamy postać iloczynową, czyli albo to jest równe zero, albo to jest równe zero. Czyli mamy cosinus dwa x równa się zero lub to całe wyrażenie równe zero. Z tego pierwszego cosinus jest ogólnie równy zero dla pi drugich plus dwa k pi. No a tutaj przeniesiemy sobie jedynkę na prawo, podzielimy na dwa, czyli mamy sinus trzy x równa się jedna druga. W tym miejscu podzielimy sobie wszystko na dwa, czyli mamy x równa się pi czwartych plus kp. No i tutaj już jest koniec. Natomiast tutaj sinus jest równy jedna druga dla pi szóstych, czyli mamy trzy x jest równe pi szóstych plus dwa k pi lub trzy x jest równe pięć szóstych pi plus dwa <clears throat> plus dwa k pi. No i tutaj jeszcze podzielimy sobie obustronnie na trzy, czyli mamy x równa się pi szóstych razy jedna trzecia, sześć razy trzy to jest osiemnaście, plus dwie trzecie k pi lub, no i tutaj mamy w sumie analogicznie, tylko piątka to jest to, co nam się tutaj zmienia, dlatego ja może sobie to skopiuję. O, może tego x sobie jeszcze usuniemy. Tu byśmy mieli piątkę. Czyli mamy trzy rozwiązania. I oczywiście, gdzie k należy do liczb całkowitych.